Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj środa, kolejne Tech Newsy i mamy coraz więcej informacji dotyczących Samsunga Galaxy S23, właściwie wiele już jest tak dość mocno potwierdzonych. Wrzucałem ostatnio shortsa, że no wyciekła ta data, że to jest 1 luty. Jeżeli chodzi o premierę, teraz już Samsung to potwierdził, więc jakby te informacje wyszły troszkę wcześniej. Natomiast zaczęły się też pojawiać pudełka od akcesoriów, wyszły dwa takie małe trailery od Samsunga, które zdradzają tak na dobrą sprawę, w którą stronę seria S23 będzie szła. Ja od razu zaznaczam, że jakichś dodatkowych informacji, w sensie, nie wiem, jakichś swoich źródeł, niczego takiego nie mam, więc bazuję na tym, co jest w sieci. No i pierwsza sprawa jest taka, że po prostu modele S23 i S23 Plus będą wizualnie zbliżone do S22, czyli do Ultra, czyli S23 Ultra również, czyli nie mamy tej narośli, tej wyspy z boku, tylko oczka będą samoistnie wystawać po prostu z powierzchni. Jakby zaokrąglenie, jeżeli chodzi o narożniki, będzie większe. No i baterie będą większe odpowiednio dla modelu S23 i S23 Plus względem poprzedników. To wiemy na pewno. Wiemy również to, że prawdopodobnie większość modeli albo wszystkie i na wszystkich rynkach będą miały Snapa 8 generacji drugiej. Możliwe, że jakoś podkręconego. Zobaczymy. Oby dało się to ewentualnie skręcić w jakichś ustawieniach, żeby, no nie wiem, temperatury, które towarzyszyły gdzieś tam modelom S22 w poprzednich latach, czy S21, okiełznać troszkę lepiej. Zobaczymy, czy się to uda. Natomiast oczywiście najwięcej wiemy o S23 Ultra, który no, ma wyglądać właściwie identycznie. Wizualnie ma się nie zmienić zarówno z przodu, jak i z tyłu. Różnicą oczywiście jest to, że mamy tutaj 200-megapikselowy, czy będziemy mieli 200-megapikselowy aparat, a nie 108. Przypominam, że w takim codziennym użytkowaniu pewno niewiele to zmieni. W sensie, ok, jeżeli będzie matryca większa, będzie więcej światła tam wchodziło, to może ok, tak, będą jaśniejsze zdjęcia, lepsze zdjęcia w nocy i tak dalej, i tak dalej. Lepsze zdjęcia portretowe, albo po prostu naturalna boka będzie po prostu przyjemniejsza. Natomiast w codziennym użytkowaniu i tak będziemy robić zdjęcia 12 czy 16 megapikselowe, więc podejrzewam, że jakiejś gigantycznej zmiany tutaj nie będzie. Oczywiście po przełączeniu na 200 megapikseli będziemy otrzymywać dużo bardziej szczegółowy obraz, na pewno bardziej szczegółowy niż ten ze 108 megapikseli. Ja postaram się S22 Ultra załatwić sobie do porównania, więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, jak już będę miał telefon. Natomiast te dwa trailery, o których mówiłem, to przede wszystkim informacje takie, że no, bardziej Samsung idzie w stronę zdjęć nocnych, czyli że mają być, może nie jak noktowizor, ale rzeczywiście ma być ta funkcja dość mocno poprawiona. I nie bez powodu pojawia się tam księżyc, więc pewno i zbliżenia na księżyc, i w ogóle po prostu zdjęcia przy świetle księżyca, czyli te po prostu w trybie nocnym. I druga kwestia jest taka, że te 200 megapikseli rzeczywiście ma być bardzo dopracowane, no bo sam Samsung określa to jako efekt wow. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Już przypominam, że mieliśmy aparaty 200 megapikselowe i nie zawsze to musi oznaczać, że po prostu, nie wiem, zdjęcia są dużo, dużo lepsze.
tutaj uśmiech w stronę Motorola. Przyznam szczerze, że dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o tegoroczne modele, są raczej modele S23 i S23 Plus z jednego prostego powodu. S22 Ultra już był świetny. Tak na dobrą sprawę, jeżeli nie zmieni się konstrukcja, no to jesteśmy pewni, że bateria będzie taka sama, no bo miejsce na rysik również musi się znaleźć. Oczywiście będzie tutaj raczej gra na podstawie jakichś udogodnień software'owych, czyli nowe funkcje na pokładzie bazujące na tym samym hardware'ze albo ewentualnie delikatnie udoskonalonym. Wielu ekspertów czy osób, które powiedzmy mają dostęp do jakichś wycieków, mówią, że największym zawodem, jeżeli chodzi o całą linię Samsungów nowych, będzie to, że to będzie pierwszy Samsung w historii jako nowa linia, który jako nowy model po wychodzącym wcześniej iPhone'ie nie będzie miał lepszego ekranu. Znaczy lepszego, ale oczywiście pytanie, w jakiej kategorii. Chodzi o jasność, w sensie, że on nie osiągnie 2000 nitów, co jest w stanie osiągnąć właśnie 14 Pro Max na dworze. W pewnych oczywiście odpowiednich okolicznościach, nie cały czas, ale jednak mimo wszystko, jeżeli chcemy gdzieś tam bardzo ostrym słońcu coś dostrzec, to te 2000 nitów rzeczywiście na pewno bardzo pomaga. I podobno te nowe Samsungi, pomimo tego, że pewno i tak będą miały świetne i wystarczające wyświetlacze, jeżeli chodzi o stricte parametry, to będą pierwsze modele, które jakby nie pobiją istniejących smartfonów, w tym przypadku tych od Apple. Więc zobaczymy. Ale tak jak mówię, dla mnie najważniejsze są te modele S23 i S23 Plus. Dlaczego? No dlatego, że one miały największe problemy powiedzmy w zeszłym roku. W sensie S23 wyglądał świetnie, działał moim zdaniem bardzo dobrze, ale baterię miał dość przeciętną, potrafił się przegrzewać i był telefonem, który no nie był tak bardzo mocno stabilnym. W sensie rzeczywiście małe ogniwo powodowało, że jakby wrażenie flagowe było takie dość niekompletne i często ludzie sięgali albo właśnie po plusa, który był oczywiście droższy, albo od razu po ultra, bo tam różnica już nie była później jakaś gigantyczna, po to tylko, żeby dostać lepszą baterię, a ona i tak nie była jakaś fantastyczna. I mam nadzieję, że nowe procesory od Snapa zapewnią tym dwóm modelom po prostu to, że będziemy mogli mówić o nich po prostu jako stricte flagowcach. Nie będziemy się zastanawiać, czy ok, gorszy procesor, gorsza bateria i tak dalej, tylko będziemy mogli je po prostu normalnie oceniać. A przypominam, że w zeszłym roku niestety bardzo dużo skupialiśmy się na tych wszystkich informacjach dookoła, a nie na samych telefonach, niestety. A na przykład Zenfone 9 pokazuje, że mały telefon z niedużym ogniwem może rzeczywiście świetnie wytrzymywać na baterii i mam nadzieję, że stanie się to również w przypadku S23. Kolejna informacja dotyczy iPhone'ów 15. I tak na dobrą sprawę line-upu, czyli 16, 17 i tak dalej. Wiadomo, że 15 już rozpoczynają swoją sprzedaż, przynajmniej podstawowej, i to w Indiach, bo mówiłem, że jest to podzielone. Na razie Chiny chyba są, jeżeli chodzi o wersję Pro, Indie, jeżeli mówimy o wersjach właśnie nie Pro, czyli tych bardziej podstawowych, czyli 15 i 15 Plus zapewne. To raz, po drugie jakby całościowo, czy większość tych modeli po prostu Apple chce wyciągnąć z Chin, żeby one się tam nie produkowały, zarówno jeżeli chodzi o sprzęty na Stany Zjednoczone, ale również na resztę świata. No i teraz tak, wiemy tyle, że na razie rozpoczyna się jakby produkcja taka próbna, czyli wychodzą tam kilka tysięcy sztuk, które będą jakby testowane jeszcze, ewentualnie nanoszone jakieś poprawki. Natomiast to, co teraz wycieknie, powiedzmy w najbliższym tygodniu, dwóch, trzech, no bo to jest ten sam jakby moment w zeszłym roku, kiedy dowiedzieliśmy się, że iPhone 14 Pro nie będzie miał notcha, tylko będzie miał po prostu dwa wcięcia. Nie wiedzieliśmy, że będzie to dynamiczna wyspa, ale wiedzieliśmy, że będzie wyglądało to już jednak inaczej. Więc w przypadku 15 dowiemy się w ciągu paru tygodni, jak to finalnie będzie wyglądało i raczej to będzie 95% tego, jak finalnie ten produkt będzie się prezentował. Co do 14 Pro, zobaczymy. Tutaj może ta produkcja ruszyć trochę później, ale też pewno w najbliższych tygodniach już dowiemy się dokładnie, jak to będzie wyglądało. No i według tych przecieków, które są, no to tegoroczne iPhony mają wyglądać tak, że zarówno wersje 15, jak i 15 Pro mają być wyposażone w dynamiczną wyspę jak 14 Pro. W przyszłym roku, czyli w 2024, iPhone 16 ma nadal być, jeżeli chodzi o podstawową wersję, właśnie z dynamiczną wyspą, natomiast wersje Pro mają już mieć Face ID schowane pod ekranem, a tylko aparat do selfie będzie wystawał jako pojedyncze oczko. No i później kolejne lata, czyli 2025, tu będzie zrównanie, czyli znowu wszystko, jeżeli chodzi o Face ID, pod ekranem w obu modelach i tylko oczko wystające, a jeżeli chodzi o 2026, czyli iPhone 18, wersja Pro już będzie miała wszystko pod ekranem, łącznie z aparatem. Zobaczymy, to oczywiście jest line-up, tu dużo rzeczy może jeszcze później tak. Natomiast to też jest takie przykre, że w moich jakby przewidywaniach liczyłem, że w tym roku będzie pojawiało się więcej tych telefonów, które będą miały aparaty pod ekranami. Widzimy, że seria S23 chyba nie za bardzo w tą stronę pójdzie. No pewno mamy jeszcze kilku innych producentów, którzy może tutaj pociągną temat, ale widzimy, że iPhone dopiero w 2026 roku, czy przy iPhone 18 Pro zamierza po prostu coś takiego wprowadzić. No jednak troszkę późno. I po tych dwóch długich tematach jeden taki dość krótki, ale dość nieprzyjemny, w sensie mówiliśmy o tym gdzieś tam wstępnie, natomiast okazuje się, że jakby te propozycje nowych przepisów, które już teraz są nie do końca zgodne z tym, co jest w Unii Europejskiej, zostaną jakby rozszerzone i służby takie jak Straż Graniczna, Policja, Skarbówka, ABW, CBA mają dostęp mieć do dodatkowych informacji z naszych komunikatorów i to niezależnie, czy one będą szyfrowane, czy nieszyfrowane. Tutaj jakby nie ma znaczenia, jaki będzie tak na dobrą sprawę to telefon, chociaż kwestia jest jeszcze tego, czy ten dostęp będzie rzeczywiście taki prosty, no bo pamiętamy te wszystkie akcje w Stanach z FBI. Natomiast teraz ilość pozyskiwanych danych przez te wszystkie służby rzeczywiście będzie no, bardzo duża. I tutaj zwracam uwagę, że już w poprzednich latach było to sporo tych zapytań, natomiast teraz ten dostęp będzie znacznie bardziej przez te służby nieograniczony. No nie wiem, no mam wrażenie, że i mam nadzieję przynajmniej, że no po to mamy Unię Europejską, która już teraz widzi, że nie wszystkie przepisy są w porządku, że jak zobaczy te nowe ustawy, to rzeczywiście również się do nich odniesie. Ja rozumiem wszystkie kwestie bezpieczeństwa i tak dalej i te wprowadzanie, że na przykład nie masz teraz prepaidów, które możesz sobie kupić, zadzwonić i wyrzucić i tak dalej i to wszystko jest okej, tak jakby te zmiany powiedzmy przeszły. Natomiast rozumiem też, że służby powinny mieć dostęp do jakichś tam numerów telefonów, ale to powinno być do osób, które rzeczywiście gdzieś tam, nie wiem, są poszukiwane, czy wiadomo, że toczy się jakieś postępowanie, a nie dla każdego zwykłego obywatela, bo przyznam szczerze, że mam obawy, że te dane mogą być wykorzystywane w taki sposób, że no po prostu niektóre strony, które mogą być dla was interesujące, nie wiem, <laughs> może jeżeli jesteście młodsi, to no, w dobie tego państwa, w którym żyjemy, mogą one być po prostu zakazane i w sensie, no i wtedy się już nikt nie będzie patyczkował, czy rzeczywiście robisz to przez VPN-a, czy nie przez VPN-a, no ślady będą, na pewno te służby do tego dojdą i tutaj mi nie chodzi o to, czy to jedna władza, czy druga władza, ja powiem szczerze, mam na to wywalone, natomiast ogólnie obojętnie kto by to wprowadzał, czy obecna opozycja, czy obecni rządzący, z mojej strony spotkałoby się to z taką samą krytyką, znaczy w sensie uważam, że to jest o pójście o krok już za daleko i mam nadzieję, że po prostu coś się z tym stanie, że w sensie, że jakby i że obywatele nie zostaną jakby obojętni, ale również jakieś dodatkowe urzędy, które są właśnie w Unii Europejskiej, które jakby już zderzały się z tego typami propozycji gdzieś tam w poprzednich latach i uznały, że po prostu jest to zbyt duża inwigilacja jednak obywateli. Uważam, że każdy ma prawo robić sobie na swoim telefonie, który sobie kupił, co chce i dopóki nie jest podejrzany albo coś takiego, tak na dobrą sprawę nikt nie powinien wnikać w jego telefon i mieć dostępu do tych prywatnych wiadomości. Tym bardziej, że bardzo często są to okej, może jakieś pierdoły tam nastolatków wysyłających sobie śmieszne memy, tak, nawet jakieś powiedzmy na tle politycznym, ale często są jakieś takie rzeczy związane z jakimiś korporacjami, dużymi firmami, to są jakby tajemnice firmowe, kwestie prawnicze, to są bardzo często rzeczy, które no tak na dobrą sprawę, do momentu, kiedy nie ma jakiegoś postępowania, nie powinny trafić w miejsce czy w ręce po prostu służb. Dajcie znać, co myślicie, bo no widać, że jakby na razie cicho dość jest o tym, a tak na dobrą sprawę sytuacja rozwija się tu i teraz i powinniśmy, myślę, chyba trochę zareagować. Dzięki bardzo za dzisiaj. Zapraszam oczywiście do kolejnych tech newsów. Zapraszam na kolejne materiały. Wiem, że dużo osób pisało i prosiło o recenzję Apple Watcha Ultra. Ona jutro albo pojutrze, więc dosłownie na dniach. No i kolejne testy, bo teraz sporo telefonów będzie, sami dobrze wiecie jakich, więc myślę, że szykuje się bardzo fajny sezon i później MWC, więc będzie na pewno co robić, a mam nadzieję, że wy będziecie mieli co oglądać. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.